Cześć, cześć, z tej strony Arek z YouTube'a aobirdman, z Instagrama aobirdman, z bloga pustkowia.pl, Skrzekacz Codzienny, hipogryf.pl i jeszcze więcej. Tak naprawdę właśnie o tym chciałem z Wami dzisiaj porozmawiać, o tym, że wchodzą tutaj małe zmiany na YouTube'a, o pomysłach, jakie mam na ten kanał, jak chcę wszystko to zmieniać, żebyście właśnie nie byli zdziwieni tym, że nagle pojawiają się całkowicie różne treści. A chodzi o to, że na przestrzeni ostatnich lat zacząłem tworzyć coraz to kolejne projekty. Mam magazyn Hipogryf, gdzie właśnie piszę o fantastyce, recenzuję książki, gry, komiksy i wszystkie rzeczy powiązane właśnie głównie to nawet z polską częścią fantastyki, z polskimi pisarzami, autorami. I jakby tam jest osobny kanał na YouTubie, Gadające Hipogryfy, na który Was oczywiście gorąco zapraszam. A ten kanał jest taki bardziej mój osobisty. Na początku mogliście zobaczyć, że wrzucałem tutaj głównie let's play, jakieś gameplay, jakieś po prostu kadry czy urywki z nawet tego, jak gram w jakieś gry mobilne. Nie było jakby na początku takiego wielkiego pomysłu na ten kanał, a w międzyczasie tworzyłem coraz to kolejne blogi. Tak powstały pustkowia.pl, czyli blog bardziej skupiony na Stalkerze, na Falloutie, na Survivalu, na Postapo, Neuroshimie, chociaż teraz zaczęły tam wchodzić tematy zombie, The Walking Dead, Dying Light i coraz jakby bardziej się to rozwija też w stronę innych mediów niż tylko gry. Też dochodzą tam planszówki, dochodzą tam RPG i komiksy i to jest jakby taki mój poboczny projekt, mój mniejszy projekt, taki bardziej skupiony na rzeczach, które mnie osobiście jarają, niż na jakby każdym temacie, każdym tytule, który tam do worka da się wrzucić. I Pustkowia.pl miały mieć swój osobny kanał na YouTubie. Tam gdzieś został zaczęty i pierwsze materiały z The Walking Dead były tam wrzucane. Ale potem pojawił się kolejny blog, nad którym dopiero pracuję, który jeszcze jakby tak do końca światła dziennego nie ujrzał, chociaż tam pierwsze teksty już są przygotowane, czyli Skrzekacz, blog z kolei poświęcony całkowicie o Wiedźminie i jakby przygotowujący materiały do nadchodzącego Wiedźmina czwartego, więc już jakby pojawił się kolejny pomysł na kolejny kanał i potem jeszcze był gdzieś tam pomysł, żeby kanał zagraniczny w ogóle prowadzić. Potem jeszcze z znajomymi rozmawiałem, że a może założymy kanał, gdzie po prostu streamujemy, jak gramy w planszówki i tłumaczymy zasady i wszystko. I kolejne, i kolejne i nagle się okazuje, że tych kanałów to będzie z 5 i blogów też tyle będzie i gdzie człowiek po prostu to wszystko ma naraz ogarnąć, więc no nie dałoby rady.
Szczególnie, że jeszcze mam pracę i wszystko, więc pomysł jest taki po prostu, że materiały, które robię na swoje blogi i materiały, które robię stricte dla siebie i są mi potrzebne do jakichś tam treści, które ja jako Arek publikuję, no to będą właśnie tutaj na tym kanale, czyli aobirdman, może ta nazwa jeszcze się zmieni, ale to będzie kanał ogólnie o rzeczach, które tworzę tutaj specjalnie pod ten kanał, ale też jakby na inne miejsc, do innych miejsc w sieci, więc myślę, że troszkę ten wygląd tutaj się zmieni tego całego kanału, że po prostu będą playlisty nazwane od jakiegoś tam bloga, portalu, miejsca, pomysłu, grupy, czegokolwiek, gdzie będą jakby wrzucane te treści. Będę starał się jakby to wszystko wyróżnić miniaturkami i tekstami, żeby osoby, które na przykład szukają tylko treści z pustkowia.pl, od razu mogły sobie wejść na tą playlistę, albo po miniaturkach, które będą miały logo pustkowia.pl po prostu tak bardzo wyszczególnione na środku, nawet czy gdzieś tam w rogu, żeby od razu rzucało się w oczy, wiedzieli, co mają kliknąć. Osoby, które na przykład są skupione na grach na Androida czy czymś takim, to będą szukały gdzieś miniaturki z ikonką Androida, żeby po prostu każdy wiedział, co jakby jest tutaj, co chce obejrzeć, żeby łatwo było to kliknąć właśnie poprzez miniaturkę, poprzez playlistę, żeby nie było zamieszania, ale mi to pozwoli też dzięki temu skupić się na jednym kanale, nie na pięciu, na spokojnie rozwijać ten jeden kanał. Mam nadzieję, że dzięki temu on się szybciej rozwinie, szybciej gdzieś to te treści będą się pojawiały, szybciej to pozwoli na rozwój tego kanału, na dobranie się jakby do lepszych narzędzi Google'a, żeby to wszystko ogarnąć i mam nadzieję, że to wyjdzie naprawdę na plus i wy też będziecie zadowoleni, bo dostaniecie dużo nowych treści i dużo fajnych treści, ponieważ tutaj mam nadzieję jeszcze jakieś tam osoby zaprosić. Pomysł w ogóle jest na podcasty, żeby jakieś też podcasty takie już z daleka od książek i od wszystkiego porobić. Na przykład bardzo bym chciał gdzieś tutaj porobić podcasty technologiczne na bloga pustkowia.pl i właśnie tutaj, gdzie na przykład byśmy porozmawiali sobie o smartfonach, czy też o takim temacie jak digital detox, czyli cyfrowy detox, co jakby znowu ja jestem tym zajawiony. No i teraz wyobraźcie sobie, że tworzę kolejny kanał po to, żeby gadać o uzależnieniach od internetu albo uzależnieniach od smartfona i jeszcze kolejny blog, no tego byłoby za dużo i nie starczyłoby godzin w ciągu doby, żebym to wszystko mógł ogarnąć. Dlatego też to będzie wszystko tutaj, będzie jakby ładnie podzielone kategoriami i sam w ogóle cyfrowy detoks myślę, że podepnę pod pustkowia.pl, że to będzie jakby częścią tego.
Też gdzieś tam powiązanego z survivalem tam dojdzie też jakby militaria tam się zepną, bo wydaje mi się, że te tematy około tematyczne będą tam, tematy około tematyczne, też dobrze gadam, że te tematy będą akurat pasowały do profilu tego bloga, więc jakby taki jest plan. Jeśli Was w ogóle to ciekawi, to właśnie w tym roku chcę bardzo, ale to bardzo pocisnąć z rozwijaniem tych wszystkich blogów, z jeżdżeniem na różne takie eventy, jakieś wojskowe, niewojskowe, jakieś tam spotkania planszówkowe, nieplanszówkowe, więc mam nadzieję, że naprawdę będzie tutaj dużo fajnych materiałów. Wy też będziecie mieli co tutaj oglądać i jeśli jakieś pomysły macie, co tutaj jeszcze można by dodać, czy w jaką stronę to iść, czy jak to ogarnąć, żeby nie oszaleć po prostu i nie zachorować się, to będę bardzo wdzięczny za komentarze o tej treści. I nie chcę tutaj Was też zatrzymać, przeciągać, zostały nam 3 minuty, a wiadomo, że algorytm YouTube'a lubi, jak to jest 10+, więc pozwólcie, że ostatnie 3 minuty po prostu pogadam o tych pomysłach, tych blogach, tych projektach, które tutaj będę starał się tworzyć. Jakby to, co już najważniejsze wam powiedziałem, że to będzie ładnie podzielone na tym blogu i żebyście się nie zdziwili na tym blogu, na tym YouTubie i żebyście się nie zdziwili, że nagle jakieś dziwne treści będą, bo to wszystko będzie ładnie segregowane. A właśnie tak podsumowując, więc tak, jeśli szukacie treści związanych z Hipogryfem, czyli magazynem Hipogryf, darmowym miesięcznikiem, e-zinem o fantastyce, szczególnie tej polskiej, no to tutaj macie cały czas kanał Gadające Hipogryfy na YouTubie, macie też hipogryf.pl stronę internetową i jakby na Instagramie też jest profil magazyn Hipogryf, który Antek prowadzi i naprawdę wielkie ukłony dla niego za to, że odwala kawał świetnej roboty. Jeśli szukacie jakby moich przemyśleń i jakby tekstów związanych z technologią, z post-apo, z militariami, survivalem i cyfrowym detoksem i też ogólnie takimi gadżeciarskimi sprawami dla geeków, to wtedy są właśnie to pustkowia.pl, gdzie na razie jest to tylko blog, póki co dalej będzie to rozwijane o kolejne pomysły. Jest już jakby w przygotowaniu radio pustkowia.pl, gdzie właśnie to będzie taka seria podcastów, seria jakby dłuższych treści nagrywanych z jakimiś fajnymi osobami albo też w pojedynkę, zależy jak to wyjdzie. Jeśli znowu wolicie magię i miecz, no to kolejny blog, który jakby już powoli staje na nogi, czyli Skrzekacz Codzienny. Nazwa wzięła się oczywiście od jednego z pierwszych kuroliszków, z jakimi się walczy w Wiedźminie 3, czyli od Skrzekacza, a no Skrzekacz codzienny, bo jakby taki żart, niby dziennik codzienny albo gazeta codzienna, no to tutaj macie Skrzekacza codziennego, ponieważ tam zamierzam codziennie wrzucić jakiś krótki news związany właśnie z uniwersum Wiedźmina, wykreowany przez Andrzeja Sapkowskiego, jeśli chodzi o książki, jeśli chodzi o gry, no to CD Projekt Red, plus tam jeszcze będą planszówki, będzie gwint, będą jakby też troszkę wierzenia słowiańskie, tak ogólnie wszystko obudowane wokół Wiedźmina. Mam nadzieję, że to bardzo fajnie wyjdzie, bo mam ogromną po prostu frajdę stworzenia tego i nie sądziłem, że ucieszę się z tego, że dokładam sobie więcej pracy, ale no ten blog akurat jest takim moim jakby specjalnym pomysłem, z nim się nie śpieszę, z nim jakby nie mam ciśnięcia na jakieś współpracę, na inne rzeczy, po prostu tworzę go głównie dla siebie, bo strasznie się jaram tym, że idzie Wiedźmin 4 i właśnie to wszystko gdzieś, żeby ze mnie zeszło, no to chcę przelewać na tego bloga. Nie mam jakby parcia, że on ma być jakimś olbrzymim blogiem, ale jest mój i naprawdę będzie czymś fajnym dla mnie i czymś wyjątkowym, dlatego też na pewno go będę gdzieś tam tutaj wspominał o nim, mówił, co nowego w nim zrobiłem. Więc tak, to są te trzy jakby projekty, które w tym roku, myślę, są dla mnie takim priorytetem. No i oczywiście ten kanał na YouTubie oraz też mój Instagram aobirdman. Na niego też wbijajcie, bo tam staram się już codziennie jakieś treści wrzucać i mam nadzieję, że to, co będę teraz przygotowywał, naprawdę Wam się spodoba. Dzięki wielkie za wysłuchanie tego przekazu, <laughs> chyba tak, chyba przekazu i trzymajcie się. Cześć!